<laughs> Ja się czuję jak jakiś elf, co to? Ale dobra, być. Siemanuwa, dzisiaj jest następny odcinek, będziemy sobie składać softboxa. Yy, nie wiem, czy będzie mnie widać, bo nie wiem, jak jest ustawiona kamera, ale zobaczcie. Yy, nie wiem, czy tamten odcinek już wleciał, ale będzie za niedługo film, że unboxing jest wszystkich rzeczy yy, do studia gamingowego, nagrywkowego. To jest jedna z tych rzeczy, czyli softbox. Niektórzy, niektóre osoby nie wiedzą, co to jest softbox. Może wiedzą, ale nie umieją go złożyć po prostu. Więc ja dzisiaj spróbuję go złożyć, ponieważ sam tego też nie umiem, ale wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, yy, ja mam czapkę Mikołaja, to pewnie już zobaczyliście od razu, ponieważ teraz na odcinkach, które będą z kamerką, będę nosił po prostu czapkę Mikołaja. Dobra, pierwszy punkt, yy, jak zrobić softboxa, to po prostu yy, rozkładamy go sobie. Ja już go rozłożyłem, z tym nie powinniście mieć problemu. Od razu mówię, że w stu procentach też nie umiem składać, ponieważ robię to po raz pierwszy w życiu. Ale zobaczcie, mój jest akurat gigantyczny, bo ma ponad dwa metry chyba. Więc zobaczcie, sobie odkręcacie najpierw pierwsze, podnosicie do góry. Znaczy zależy, ile macie pięter. Ja mam akurat trzy piętra chyba. Odkręcacie sobie jedno, podnosicie na ile tam potrzebujecie. Odkręcacie drugie, jeśli to potrzebujecie, i potem jak, jeśli potrzebujecie jeszcze wyżej, to trzeci po prostu sobie odkręcacie. I teraz zobaczycie drugi punkt, o co po prostu, jak to złożyć. My sobie to zniżyliśmy, ponieważ nie było nas po prostu widać. Drugą rzecz, bierzemy sobie ten trzymak jakby na, na same żarówki. I zobaczcie, tutaj mamy takie dwa pokrętła i odkręcamy sobie to, które jest bliżej jakby lamp. Luzujemy sobie i wtedy możemy, musimy to dać jakby w dół. Tak. I wtedy to możemy sobie tak jakby wyginać. Nie bójcie się, że to jest złamane, później sobie to dokręćcie porządnie, żeby wam to nie pękło nic. I tutaj po prostu musicie mieć tą dziurę na dole lub bokiem, jak to tam chcecie. I sobie po prostu to wsadzacie w tym momencie. Tak, żeby weszło na sam koniec. I przykręcacie śrubką. Tutaj nie ma żadnej po prostu dziury, tylko sobie przykręcacie i to już się automatycznie mocno trzyma. I teraz idziemy z następnym, z następnym punktem. Dobra, zobaczcie. Przygotujcie sobie takie metalowe, bo wiem, że jest na YouTubie jak rozłożyć to, yy, jak rozłożyć softboxa, jak złożyć, nie wiem czy jest, pewnie jakiś jest, ale ja nie sprawdzałem, jest w angielskiej wersji. Yy, I zobaczcie sobie. Najpierw nakładacie to przez to, jakby, rozumiecie chyba. Yy, niektórzy mają, że tak na bok, niektórzy mają, że tak do góry. Ja akurat mam w bok taki, bo tutaj z boku, z tego co wiem, yy, dziur takich nie mam, to tutaj są takie dziury potrzebne. I spójrzcie. Yy, tutaj po prostu sobie teraz to nakładacie, proszę o pomoc.
Kabel przekładacie przez środek. To się musi tutaj lekko trzymać. Al-, na, albo najpierw wkładacie dwie, albo dopiero później. Dobra. Nasze dzieło jest gotowe. Spójrzcie właśnie. Stój tam za kamerą, że pokaż tam. E, czekajcie, jeszcze wam tutaj zniżę, żebyście dokładnie to widzieli. O nie, nie ta nóżka, czekajcie. E, n-, najniższe to przekręcadło s-, służy do nóżek, bo teraz sobie o tym przypomniałem. E, dobra, ja już to tam zniżyłem, jak najbardziej mogłem. O, spójrzcie. Dobra, tak to się prezentuje. E, tutaj mamy jeszcze takie zasłonki, spójrzcie. E, je też powinniście mieć w zestawie, jeśli nie mieć, nie macie, no to tam trudno. My mamy akurat na cztery żarówki softboxa, ale są również na jedną, na pięć i chyba na sześć. No i zobaczcie sobie, tutaj po prostu jeśli chcecie, e, zakryć waszego softboxa, to po prostu sobie to tutaj wklejacie, jakby nie. Tam kombinujecie, tu, bo to się rozciąga tak na taką gumę. Tu jeszcze na dole sobie przyklejacie i potem to przyczepiacie sobie tutaj do góry też. Tu, no czekajcie. Odwrócić trzeba. I sobie tak po prostu to przyklejacie do tych całych rzep. Ja nie będę tego pokazywał, bo to sobie już sami ogarniecie. Mm. I teraz podłączymy go i zobaczycie po prostu, jak on działa. E, Do swojego softboxa polecałbym wam jak najmocniejszą żarówkę. Ja mam akurat osiemdziesiąt pięć watów, pięć, pięć tysięcy pięćset K. Nie wiem, jak to się tam wymawiało, ale z-, no, tak to wygląda, tam wszystko macie rozpisane. Pamiętajcie, że nie wyrzucać do śmietnika, tak nie wolno. My sobie teraz je przekręcimy na przyspieszonym tempie. One są naprawdę gigantyczne. Oświetlą nam dosyć dużo. Polecam wam jak najmocniejsze żarówki. Dobra, a my sobie je teraz przykręcamy.
Dobra, teraz historyczny moment, aż sobie zdejmę czapkę, wiem, że pewnie mam włosy rozwalone. To jest kabel od yy, ładowarki, nie wiem, co tutaj leży, yy, jakaś zakrętka. Później ją obczajmy.
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy, czy wszystko działa. Z tyłu mam na dwa włączniki. Są cztery żarówki i mogę włączać dwie i dwie. Dobra, więc sprawdźmy, czy działa. A więc, moi mili państwo, działa dokładnie, bardzo dobrze.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Zgasza się. Ty, zgasiły się trzy?
Jedna jest chyba popsuta.
Jedna chyba jest... Czekajcie. Trzy.
Zaraz wrócimy, jak to ogarniemy.
Tak. Dobra, e, ta żarówka okazała się, że nie działa, ale to sobie kupię e, jakąś nową, bo e, lepsze, żeby była żarówka popsuta, niż żeby było popsute wejście na żarówkę. Teraz jest włączony, tylko jest takie malutkie światło włączone, ale bez niego by było ciężej, bo nie oświetlałoby mi tak głowy. E, ściereczka oczywiście zostanie. E, no i chciałbym wam przekazać, że może na jakąś tam liczbę subskrypcji zrobimy jakiś mini konkursik, nie mówię, że o jakąś nie wiadomo jaką rzecz. E, a ta żaru to mi się na pewno w przyszłości tam przyda. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że jakkolwiek wam to pomogło w składaniu softboxa, bo naprawdę nie wiedzieliśmy. E, lekko spojrzeliśmy, gdzie wsadzić te druty i wtedy już wszystko umieliśmy. Tylko tej jednej rzeczy nie wiedzieliśmy, a resztę się domyśliliśmy, więc nawet jeśli nie umiecie składać, to i tak wam to jakoś da. My sobie założyliśmy osłonę na tego softboxa, bo po prostu gdy to zdejmę, oślepnę i oczywiście wy też oślepniecie, ponieważ będę tak oświetlony. Dobra, to, to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych filmach i elo!